Siemane maneczko, ja jestem Amadi, witam was w pierwszym podcaście na kanale A T M FIFA. Moi drodzy, dzisiaj temat, który ostatnio wybuchł w internecie, ponieważ pojawił się pierwszy trailer FIFA dwadzieścia trzy, pierwsze osoby dostały beta testy, grały już w tą FIFA, podzieliły się swoimi wrażeniami i odczuciami i moi drodzy, ja postaram się dzisiaj w pigułce, w dziesięciu punktach streścić wam najważniejsze informacje na temat nadchodzącej FIFA i nie próbujcie mówić, że jej nie kupicie, bo i tak wszyscy ją kupimy, moi drodzy. Serdecznie zapraszam do odsłuchu. Numer jeden. Premiera FIFA dwadzieścia trzy będzie mieć miejsce trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast jeżeli byście bardzo chcieli zagrać wcześniej, to są dwie opcje. Moim zdaniem ta lepsza, czyli wykupienie abonamentu E A Play. Wtedy macie, jeżeli nic się nie zmieni, do dyspozycji dziesięć godzin, które łącznie się zsumują. S B C się robi najlepiej na webapie, na telefonie, a na konsoli czy P C rozgrywa się same mecze. A druga opcja, wykupienie gry w edycji Ultimate, która oprócz tego daje wam cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów i to jest jedyna rzecz, która się tutaj opłaca, no bo jeżeli byście chcieli kupić oddzielnie te FIFA Pointsy, to mniej więcej by was tyle samo wyniosło, co kupienie tej edycji Ultimate. Dodatkowo, jeżeli kupicie grę przed dwudziestym pierwszym sierpnia, otrzymacie niewymiennego bohatera FUT World Cup. To są takie rzeczy, które miałyby was skłonić do edycji Ultimate, która moim zdaniem, nie chcę wpływać na niczyją opinię, nie jest za bardzo opłacalna, ale każdy zrobi jak uważa. Jeżeli chodzi o ceny najnowszego produktu od E A, rozkładają się następująco. Na Nintendo oczywiście najtaniej, ale tutaj nie ma się co łapać na to, ponieważ E A samo na pudełku pisze, że nie ma w tej grze żadnych zmian. Jest to edycja Legacy, kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych, ale od pięciu czy sześciu lat zmieniają się tam jedynie kolory i transfery zawodników. Jest to wciąż FIFA siedemnaście. dwieście trzydzieści dziewięć złotych zapłacimy za wersję na Xboxa One oraz PlayStation cztery, czyli konsolę tak zwanej starej generacji, oraz na P C, które jest podpięte pod nową generację, ale tutaj z nowej generacji jest to najtańsza opcja, ponieważ konsole nowej generacji PlayStation pięć, Xbox Series S oraz X, dla nich FIFA kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i mówimy tutaj wszędzie o edycjach podstawowych. Edycja Ultimate kosztuje natomiast czterysta pięćdziesiąt około czy czterysta złotych na P C. Jeszcze taka rada ode mnie, jeżeli macie możliwość, to uzbrójcie się w cierpliwość i poczekajcie nawet z zakupem preorderu, jeżeli nie kupujecie edycji Ultimate, tylko zwykłą podstawową, ponieważ w zeszłym roku na edycję właśnie podstawową w preorderze, chyba z tydzień czy dwa tygodnie przed premierą FIFA, Pojawił się na internecie ogólnodostępny, normalnie, legalnie kod do R T V Euro A G D, który zwalniał chyba minus trzydzieści złotych chyba już na FIFA przed jej premierą, także można sobie zawsze tam jakieś parę groszy zaoszczędzić, a wiadomo, i tak się FIFA przed tym czasem nie odpali. Numer dwa. W grze pojawią się specjalne dodatki związane z Mistrzostwami Świata. Dla mężczyzn Mistrzostwa w Katarze, dla kobiet w Australii i Nowej Zelandii w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Temat związany z kobietami w FIFA dwadzieścia trzy jest mocno kontrowersyjny, także nie będę go tutaj poruszał w tym podcaście. Natomiast co do mężczyzn, chciałbym naprawdę, żeby to E A ładnie poprowadziło, ponieważ będzie to w najlepszym rozkwicie FIFA, będzie to w listopadzie się zaczynają mistrzostwa, także fajnie naprawdę, jeżeli E A ładnie by poprowadziło te dodatki i naprawdę, żeby się chciało grać w tą FIFA. Numer trzy. W FIFA dwadzieścia trzy pierwszy raz pojawi się crossplay. Będzie on podzielony na dwie części, na crossplay dla starej generacji, czyli dla Xboxa One oraz PlayStation cztery, oraz na crossplay dla nowej generacji, czyli Xboxa Series S, Series X, PlayStation pięć oraz P C ta. Tutaj pragnę dodać jeszcze, że podobno E A pracuje nad anti-cheatem, który ma blokować cheaterów na P C, których ja osobiście jakoś dużo nie doświadczyłem. Cały rok gram w FIFA teraz na P C i moim zdaniem gra się naprawdę bardzo dobrze, więc jeżeli jeszcze dojdzie do tego crossplay i nowa generacja, ponieważ tej szaty graficznej nowej trochę brakowało. Jeżeli ktoś jednak nie będzie chciał mieć oponenta z innej platformy, będzie możliwość wyłączenia crossplayu, a sam crossplay będzie działał tylko w grach jeden na jeden. Numer cztery, czyli taki, przy którym najbardziej skupimy się chyba tutaj na gameplayu. Chodzi tutaj o dribbling oraz chodzi tutaj o grę w obronie. Najpierw omówmy dribbling. Zawodnicy dryblując mają grać tak jak wy, kiedy mieliście sześć lat i trener na was krzyczał nisko na nogach. Dzięki temu mają być stabilni na murawie, piłka ma im tak nie odskakiwać. Również jest tutaj zmiana przy przyjęciu piłki na klatkę piersiową. Będzie to wolniejsze, ale bardziej dokładne. Cały system ma nazywać się Technical Dribbling. Lewonożni zawodnicy mają wykonywać sztuczki swoją lepszą nogą, czyli lewą, a w grze ma pojawić się dużo nowych sztuczek inspirowanych chociażby Mbappe czy Leo Messi. Jeżeli chodzi o obronę, będzie tutaj funkcjonował system Jockey Movement, który polega na tym, że obrońcy mają wyglądać realniej. Ich interwencje, zarówno ich jak i bramkarza, mają do złudzenia przypominać te z normalnego meczu. Przykładowo obrońcy będą chować ręce za plecy, a jeżeli zablokują strzał nogą, czy bramkarz obroni ręką, wtedy ręka czy też noga ma realistycznie wygiąć się po ich interwencji. Numer pięć. Tempo zawodników będzie przydzielone do danej kategorii. Kategorie są trzy: Lengthy, Controlled i Explosive. I od tego będzie zależało, jak szybko piłkarz zerwie się z piłką, czy zerwie się do piłki, kiedy będzie do niej doskakiwał, jak na przykład w przypadku obrońców.
Będzie to tempo takie przymulone, przedłużone, będzie stonowane oraz takie ekspulsywne, takie szybkie, zryw. Wiadomo, wpłynie to na metę, ciekawe tylko jak. Numer sześć. Pamiętacie Drivena? Taki strzał po ziemi, co dawało się L jeden, R jeden i kółko i wtedy leciał taki szczur po ziemi, co nie? No to już go nie będzie. Zamieniono to na mocny strzał. Ten strzał będzie bardzo finezyjny, potrzeba będzie opanowania perfekcyjnego wykończenia oraz kierunek, w którym poleci piłka, będzie w stu procentach zależał od tego, jak odchylicie analog. Dodatkowo podczas wykonywania strzału mają pojawiać się różne animacje zawodników, a sama kamera podczas meczu ma zbliżyć się na chwilę do zawodnika dla lepszego efektu. Numer siedem. Jeżeli chodzi o podania, no to każdy się zgodzi, że no powinny być dużo, dużo lepsze. A jakie będą, tego nie wiemy, ale wiemy, że będą możliwe podania udem, klatką piersiową, plecami, kolanem, fałszykiem, czyli zewnętrzną częścią stopy oraz pośladkami. Tak, pośladkami. Numer osiem. Duże zmiany pojawiły się w stałych fragmentach gry. Zacznijmy od rzutów karnych. Zawodnik nie będzie już patrzył w stronę, w którą celujemy, ponieważ najważniejsze będzie, żebyśmy w idealnym momencie uderzyli. Będzie takie kółko, które będzie się zmniejszać i rozszerzać wokół piłki, podobnie jak rzuty wolne. Rzuty wolne będą wykonywane również inaczej, nie będzie już tego kółka, będzie się tutaj liczyło, w którym miejscu uderzymy piłkę. Natomiast jeżeli chodzi o rzuty rożne, będzie możliwość wykonywania ich z kamery tak jakby za zawodnikiem i również będziemy wybierać miejsce, w którym chcemy piłkę uderzyć. I tutaj podobno będzie możliwość przełączenia się do starego systemu, ale tylko jeżeli chodzi o rzuty rożne. Numer dziewięć. Animacje kibiców na trybunach podobno nigdy nie były tak realistyczne. Podobno stadiony żyją jak nigdy dotąd, pojawiło się dużo animacji dla samych kibiców, pojawiły się cutscenki z drona dla tych lepszych licencjonowanych stadionów, pojawiło się pięćset nowych kibicowskich przyśpiewek, także jeżeli chodzi o duch rozgrywek, podobno również ma być niesamowicie. Numer dziesięć. Podobno wreszcie ma pojawić się możliwość odtwarzania soundtracku z menu, soundtracku z gry zamiast komentatora. Nie wiem jak wy, ale ja od, nie wiem, FIFA dwadzieścia to już w ogóle nie gram z komentatorem, nie da się go słuchać, chyba że gracie jakąś karierę czy coś, no to powiedzmy tak. No ale jeżeli chodzi o Ultimate Team, o rozgrywanie kilkudziesięciu meczy fut Champions pod rząd, no to, to nie ma opcji grać z komentatorem, także ciekawa zmiana. Oraz pojawiło się wsparcie audio dla kontrolera PlayStation pięć, także no to już w ogóle będzie kozackie. Pojawi się nowy system zgrania. Pojawią się Takie zmiany jak na przykład to, że jeżeli macie dwa duplikaty, możecie je zamienić na jedną kartę wymienną. To podobno jest już nawet potwierdzone. Pojawią się nowe karty FUT Hero. Może w końcu się dowiemy, o co chodziło z Di Stefano, którego dodali, nie wiem, z rok temu i nigdy nie wiadomo, nikt nie wie, po co go dodali. Także jeżeli chodzi o środek Ultimate Team, tutaj to jest jeszcze kopalnia tajemnic. Jeżeli chcecie, w następnym odcinku możemy zająć się tylko i wyłącznie tym tematem, grubo nad nim posiedzieć. Bo będziemy się, moi drodzy, powoli rozstawać. Dotarliśmy do końca. Wszystko, co wam chciałem, przekazałem, źródła, z jakich korzystałem. O kurczę, ale rymuję. No to wiadomo, nasze kochane przecieki typu FUT Sheriff, ale w dużej mierze korzystałem ze źródeł od Kartomanii, który nagrał naprawdę świetny film. Yy, no bo miał dostęp do bety, przedstawił swoje wrażenia oraz to, co po prostu na sucho widać, tak? Także tutaj dużo newsów, dużo rzeczy zarówno z jego strony, jak i z zagranicznych pejów, stron czy innych fanpage'y. Także moi drodzy, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, co jeszcze chcecie wiedzieć o nowej Fifie. Ja się odmeldowuję, trzymajcie się, no i cześć.